Logiką.
Ja jeszcze raz przypomnę, że rozmawiamy z panem doktorem Mateuszem Maleszką, autorem książki Rasa, historycy wymyślona przeszłość, historycy z krajów niemieckojęzycznych i anglojęzycznych, a kształtowanie się dyskursu rasistowskiego tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Ja jeszcze raz Państwu książkę pokażę, nim zadam ostatnie pytanie. Przypomnę tylko, że książka jest do kupienia w jednej z czternastu księgarni stacjonarnych Instytutu Pamięci Narodowej lub za pośrednictwem strony internetowej i p n kropka gov kropka p l i naprawdę warto z książką się zapoznać. Jest to też książka bardzo interesująca i, i bardzo oryginalna, jeśli chodzi o polską humanistykę, która często zajmuje się, przepraszam za kolokwializm, duperelami, a tu mamy poważną książkę i poważnego badacza. Panie doktorze, ostatnie moje pytanie, bo na czym dla mnie na przykład polega świeżość pana książki, to już powiedziałem, ale ja też zrozumiałem, dlaczego badanie ideologii nazistowskiej niemieckiej jest istotne w takim szerszym tego słowa znaczeniu. Czytając wstęp, bardzo obszerny i bardzo, bardzo interesujący do książki pana doktora Tomasza Cerana. To znaczy pan doktor Tomasz Ceran znowu przywraca pewien istotność pewnego obrazu, jaki Niemcy wytworzyli na temat tego wszystkiego, znaczy na temat ludów, które leżą, które leżały od, no, oczywiście Polska była pod zaborami, no ale powiedzmy na wschód od siebie, bo to jest, bo to było wytworzenie pewnego obrazu, pewnych podkultur, podludzi i to jest, to jest rzecz bardzo już wybiegająca daleko w przeszłość do osiemnastego wieku. I to pan doktor Tomasz Ceran dobrze pokazuje. Proszę mi powiedzieć, czy da się rzeczywiście sensownie na przykład badać niemiecki nazizm bez badania tego istotnego komponentu ideologicznego? Czy to jest wtedy, czy uzyskujemy obraz pełny tej rzeczywistości? Bo ja mam wrażenie, że tak nie jest. To znaczy my dzisiaj żyjemy w świecie, gdzie lubimy zajmować się geostrategiami, wojną jako taktyką, wojną i używanym uzbrojeniem, ewentualnie no oczywiście ten rys taki polityczny, geopolityczny, politologiczny, a ta ideologia gdzieś, nas, gdzie, gdzieś nam umknęła i tutaj muszę jak gdyby odnieść się i powrócić na przykład do książek profesora Madajczyka, w sumie z lat sześćdziesiątych, które okazują się do dzisiaj bardzo świeże, bo one ten aspekt uwzględniają, czy też może nie tyle uwzględniają, że, że profesor Madajczyk je badał, ale brał je pod uwagę, a potem to gdzieś nam wszystko gdzieś rozpływa się i zanika.
To znaczy, ja jestem miłośnikiem historii ideologii, więc mogę być nieobiektywny, twierdząc, że nie da się pojąć istoty totalitaryzmu niemieckiego bez badań nad, ide- nad trzema komponentami ideologii, niemie- ide- które tworzyły ideologię nazistowską, trzema pozytywnymi, przy czym mówiąc pozytywnymi, mam na myśli, że zawierały jakiś pozytywny program, a nie oceniam tego wartości moralnej, czyli nacjonalizm, chęć rozwoju państwa kosztem chociażby innych państw, ale rasizm, chęć zwiększenia liczebności pożądanej rasy i, i niemiecki socjalizm, czyli chęć podniesienia standardu życia mieszkańcom tego państwa. Więc antysemityzm jest de facto, który można nazwać czwartym, czwartym tym komponentem, jest de facto wypadkową tych trzech pozostałych. On jest skutkiem, etapem po drodze, bo jak już się zabije wszystkich Żydów, to pozostałe elementy dalej będą realizowane, a jak już Żydów nie będzie, no to ten element odpadnie, więc antysemityzm jest takim komponentem wyłącznie negatywnym. Więc bez wyjaśnienia w pełni ka- każdy z tych, że tak powiem, czterech przedmiotu, czterech element, trzech elementów wymaga poprawnego, popra- poprawnego zdefiniowania, wyjaśnienia, bo bez tego nie jesteśmy w stanie zrozumieć, jaka logika się kryła za poszczególnymi krokami dygni- niemieckich dygnitarzy w tym okresie.
I mam nadzieję, że już niedługo powrócimy do kolejnych rozmów, bo dzisiaj zależy mi na tym, żeby generalnie pokazać i pracę pana doktora Mateusza Maleszki i zachęcić pań, Państwa do sięgnięcia po nią, bo to jest rzeczywiście sprawa w ogóle unikatowa.
Czy mógłbym jeszcze odpowiedzieć na pytanie na czacie?
Tak?
Bo tam osoba,
A, bardzo proszę, bo ja może przeoczyłem, oczywiście.
osoba jaka podpisała się aktywiszcze.
Tak? O, bardzo proszę, oczywiście.
Dobrze, więc droga, droga osobo aktywiszcze. Ja generalnie rzecz biorąc stoję na stanowisku takie, jakie miał Foucault, czyli od epoki oświecenia. Zdaję sobie sprawę, że są prace takie jak Benjamina Isaaca, który szuka źródeł rasizmu w epoce starożytnej, czy Ostatnio modna, a moim zdaniem słaba warsztatowo praca Geraldine Heng z Teksasu, która widzi to w europejskiej, aha, w drugą stronę ta kamera, europejskiej myśli średniowiecznej. Ja uważam, że można o rasizmie mówić dopiero wtedy, kiedy za pomocą metody naukowej zaobserwowano, że pewne cechy, za pomocą których kategoryzujemy ludzi, są dziedziczne, przy czym nie oznacza to konieczności świadomości, na jakiej zasadzie te, dziedzicze, te procesy dziedziczenia zachodziły. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie.
Bardzo dziękuję w imieniu swoim i osoby, która podpisała się jako aktywiszcze. Panie doktorze, ja mam nadzieję, że i chciałbym wrócić do rozmowy, gdzie moglibyśmy porozmawiać, oczywiście to jeszcze sobie na uboczu przegadamy między sobą, o tym, w jaki sposób idee rasistowskie pojawiają się w propagandzie Józefa Goebbelsa, gdyż tak jak mówiłem, wspomnienia Józefa Goebbelsa w trzech częściach zredagował i wydał pan profesor Cezary Król. Ja kiedyś pytałem, dlaczego tylko z dwudziestu czterech tomów ukazały się trzy. Pan profesor powiedział, że wybrał <laughs> najlepsze kawałki, krótko mówiąc.
Temperamentne wybrał, moim zdaniem.
Tak, no, tam jest jeden kapitalny wpis, znaczy kapitalny, on jest kapitalny, yy, z przekąsem to mówię, ale tam pojawił się taki wpis z lat trzydziestych Józefa Goebbelsa, dlaczego Gdańsk był wybierany na spotkania dla N S D A P, dla Partajtagi, gdyż no, Goebbels zawsze mówił, że ta ludność gdańska jest bardzo ideowa i że te partajtagi właśnie N S D A P świetnie w Gdańsku wypadają. Więc spróbujemy do tego, tak?
Ale i miał rację, bo tam na przykład ja sporo czasu poświęciłem wspomnianemu zresztą w mojej książce Erichowi Kaiserowi. To był taki historyk z Gdańska, notabene jako historyk sztuki po dziś dzień aktualny, ale jako historyk osadnictwa czy historyk populacji, oj, to jest dopiero piewca idei rasistowskiej, a potem piewca demokracji po czterdziestym piątym.
Do tych wszystkich postaci jeszcze powrócimy. Dzisiaj chciałem, żebyśmy ogólnie porozmawiali o pana pracy, ale do poszczególnych elementów będziemy wracali, więc jeszcze się zobaczymy, proszę państwa, z panem doktorem Mateuszem Maleszką. Ja tylko chciałem jeszcze państwu poinformować, że pracuję nad, nad Tomaszem Krokiem, żeby móc go zaprosić do być może za tydzień do naszego, do naszego kolejnego spotkania tutaj na kanale Wiemy X Y Z. Tomasz Krok, afera Tazefów, siatka wywiadowcza majora Andrzeja Czajkowskiego, czyli jak świat masonerii i służb specjalnych się przenika, na siebie czasami wzajemnie nachodzi.
Panie doktorze, jeszcze raz Państwa zachęcam do sięgnięcia po pracę Rasa, historycy, wymyślona przeszłość pana doktora Mateusza Maleszki. Książka jest do kupienia także przez internet. Odsyłam do strony i p n kropka gov kropka p l. Wystarczy wpisać imię i nazwisko pana doktora i, i Państwo książkę znajdziecie, odsyłacz do strony, do możliwości zakupu książki. Książka jest, jak dobrze pamiętam, tylko jeszcze się upewnię, także do kupienia jako e-book, więc dla tych, którzy nie mają na półkach miejsca, można kupić ją w wersji także niepapierowej. Warto się z pracą zapoznać. Panie doktorze, ile pan w ogóle pisał książkę?
To znaczy ona powstawała w pierwszej wersji jako, doktor-, jako praca doktorska. Ci sami recenzenci, czyli profesor Musielak od strony medycznej i profesor Król od strony propagandowej. On, i napisanie jej zajęło mi pięć lat, doktora, pięć lat doktoratu. Potem wróciłem do niej po czterech latach, żeby przygotować, przeredagować ją i zrobić z niej książkę, bo praca doktorska ma inne reguły, książka ma inne reguły, książka musi być w miarę krótka, nie powinna być zbyt długa, żeby zniechęcić czytelnika i powinna być napisana językiem w miarę przystępnym, więc trzeba było to wygładzić, więc to na to, na to zeszło kolejne czternaście miesięcy na przeredagowanie.
Ale dzięki temu się znakomicie czyta. To nie jest rzecz, która odstręcza ze względu na jakiś żargon naukowy, tylko wręcz przeciwnie, pana książkę się bardzo dobrze czyta i, i tak jak wspominałem na początku, przyjąłem ją z wielką radością w tym sensie, że to jest taka praca przekrojowa, którą bardzo trudno znaleźć w piśmiennictwie europejskim. To jest naprawdę unikatowa rzecz, proszę Państwa. Mają przed Państwo, przed sobą człowieka, który przybliżył Państwu zagadnienie, którą, które w takiej jednej zbiorowej pracy w zasadzie w piśmiennictwie europejskim nie istnieje. Trzeba albo wiele rzeczy czytać i składać w całość z tych drobnych elementów, ale nikt w taki sposób nie połączył tego okresu z lat tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć w całość, więc w tym sensie jest to też praca w zasadzie pionierska w języku polskim, za co dziękuję i czego też, panie doktorze, gratuluję pewnej wytrwałości przy pisaniu o tak trudnych zagadnieniach, które często no, wymykają się trochę racjonalności, takiej jak ją rozumiemy. To są, to są rzeczy, które są też często bardzo takim specyficznym językiem napisane. Mam tu na myśli manifesty tych wszystkich ideologów.
O, to znaczy tutaj jeszcze dochodzi nie tyle manifesty, dla mnie największy próg wejścia to były prace, które łączyły historię i, medy- i antropologię fizyczną. I to było przebrnięcie przez całkowicie nowy język dla mnie, bo co z tego, że ja po niemiecku mogę czytać gazetę współczesną, jak muszę czytać pracę naukową z dziewiętnastego wieku i to już był dla, dla, dla mnie to już było, to już było wyzwanie w tym momencie.
A nauczył się pan, panie doktorze, tak po, po, patrząc z, na kogoś, <laughs> ocenić go, czy jest dobrym Nordykiem, czy też nie, czy spełnia kryteria według założeń rasistów?
Kogo?
Na przykład Nordyka, byłby pan w stanie wskazać takiego idealnego?
Tak, ja, ja w pewnym momencie miałem, znaczy może inaczej, w pewnym momencie miałem nawet już taką zabawę, że obserwowałem ludzi, aha, tu mamy modelowy przykład kogoś takiego, a tu mamy kogoś takiego. Sam u siebie metodologią günterowską zdiagnozowałem, że jestem mieszańcem rasowym typu wschodniobałtyckiego i falijskiego. Więc wschodniobałtyjski jest taki niezbyt pożądany, za to falijski był jednym z tych lepiej ocenianych, więc a to mo, może, bo, bo, bo mam czaszkę średniej długości z inklinacją w stronę długogłowia, do tego pigmentację typowo falijską, czyli bardzo jasną i dość rudą karnację. Budowę ciała też jestem nieco bardziej barczysty niż, niż to się wydaje, więc no, wiem, że to jest śmieszne, ale no, po niektórych osobach autentycznie to widzę. Miałem też kolegę na studiach, którego, który wyglądał wręcz jak typo, typ, typ, klasyczny typ dynarski. Miałem też znajomego nord, klasycznego Nordyka, więc, ale oni akurat wiedzą, o kogo chodzi, jak, jak teraz takie rzeczy mówię, więc... Mm. Tak, to chociaż dla, peł, dla pełnej tej metodologii powinienem zawsze ściągnąć pomiar antropolo-, antropologiczny i porównać z tabelkami, bo długogłowie jest określone, bierze się długość czaszki przez, przez szerokość, mnoży się i to się mnoży i patrzy w tabelę. Im niższa wartość, tym dłuższa czaszka. Czaszka nie może być też zbyt długa, bo wtedy mamy do czynienia z deformacją, której Nordyk nie powinien mieć, a która jest właściwa na przykład mieszkańcom Sycylii. No, takie już prace, bo to już jest taki już poziom, że tak powiem,
My